Czy film Ile zamknięto browarów po osiemdziesiątym dziewiątym to cwana manipulacja? Szanowny panie Zbigniew Jabłoński jeden dziewięć sześć osiem, zarzucasz mi pan manipulację w filmie, który opublikowałem kilka dni temu. Przypominam, pytanie, na które odpowiadam w tamtym filmie, brzmi: ile browarów zamknięto po osiemdziesiątym dziewiątym, a nie ile browarów zamknięto i otwarto po osiemdziesiątym dziewiątym. Odpowiadam konkretnie. Tak mnie uczyli w szkole. I odpowiedź była uczciwa. Przygotowałem się do niej niestety znowu aż za bardzo, czego pan nie uszanował. Przygotowania i produkcja zajęły mi ponad półtorej godziny, a przypominam, mój profil nie jest komercyjny. Robię wszystko sam. Nagrywam, montuję, sprawdzam, wysyłam, komentuję. Bez kasy, bez sponsorów i patronajtów. Odpowiem jeszcze na pana pytanie, dlaczego moje filmy trwają tylko jedną minutę, choć można zrobić filmy trzyminutowe. Po pierwsze, filmy trafiają również na YouTube Shorts, a YouTube Shorts może trwać maksymalnie sześćdziesiąt sekund. Po drugie, minutowe formaty bardzo mi odpowiadają, bo w ten sposób szanuję wasz czas, a ja uczę się precyzji w wyrażaniu tego, co siedzi mi w głowie. Prezentacja wreszcie nie trwa dziesięć minut, a sześćdziesiąt sekund. To znowu prowadzi do dyscypliny i regularności. Już dzień później opublikowałem film, w którym uczciwie przedstawiam, ile browarów zostało otwartych po osiemdziesiątym dziewiątym roku. I teraz najważniejsza rzecz. Regularnymi publikacjami nagradzam wiernych widzów. Moi stali widzowie nie mają problemów i pretensji jak pan Zbigniew Jabłoński jeden dziewięć sześć osiem, bo wiedzą, że na przykład tematyką oktoberfestową zajmowałem się prawie dwa tygodnie. Średnio mnie interesuje, że mój film pojawia się komuś po zabawnych kotach i tańczących nastolatkach i nagle ten ktoś chce dostać za darmo szkolenie z food pairingu, o którym zapomni pięć minut później. Nie ukrywam też, że dzięki minutowym filmom jest zdecydowanie więcej udzielających się pieniaczy w komentarzach, którzy widocznie nudzą się w niedzielne popołudnia. A jak dobrze wiemy, im więcej komentarzy i emocji, tym wyższe pozycjonowanie filmu, więc zapewne gdyby nie pan Zbigniew Jabłoński jeden dziewięć sześć osiem, ten film miałby nie czterdzieści tysięcy wyświetleń, a cztery tysiące. A zatem serdecznie dziękuję za komentarze i emocje. Pozdrawiam i przepraszam, że film, który właśnie oglądacie, trwał zdecydowanie więcej niż jedną minutę.